Podstawowe zasady robienia zakupów to coś, na co warto zwracać uwagę zwłaszcza w czasie przygotowywania świąt. To właśnie wtedy zakupy robi się często w pośpiechu i przedświątecznej gorączce. Nietrafione zakupy, zwłaszcza spożywcze, lądują potem przez nadmierny pośpiech w koszu. Jak bezpiecznie robić zakupy przed świętami? Kilka rad od GIS. Zastępczyni głównego inspektora sanitarnego Izabela Kucharska zaleca, by sprawdzać uważnie zwłaszcza artykuły przecenione.
Przed zakupem żywności sprawdzajmy datę jej ważności i uważajmy na wyjątkowo atrakcyjne oferty cenowe i promocje, bo mogą to być produkty na końcu terminu ważności. Pamiętajmy, żeby kupować w sprawdzonych miejscach. Wybierajmy znane sklepy i znanych sprzedawców.
Główny Inspektorat Sanitarny przypomina także kilka uniwersalnych zasad dotyczących zakupów. Zasady te sprawdzą się zawsze, ale przed świętami warto mocniej zwracać na nie uwagę. Sprawdzaj datę ważności, upewnij się, że nie jest przekroczona. Oceniaj stan opakowania, unikaj produktów, których opakowanie jest uszkodzone, zgniecione lub otwarte. Zwracaj uwagę na wygląd i zapach, jeśli coś wydaje się podejrzane, nie kupuj. Sprawdzaj etykiety, zgodnie z przepisami powinny zawierać informacje o składnikach, wartościach odżywczych i sposobie przechowywania. Kupuj w sprawdzonych miejscach, wybieraj znane sklepy, sprzedawców czy też funkcjonujące od lat bazary. Unikaj sprzedaży pokątnej, kupowania od przypadkowych i niesprawdzonych sprzedawców. Uważaj na wyjątkowo atrakcyjne oferty cenowe, szczególnie w przypadku sprzedaży internetowej i promocji. Mogą to być produkty na końcu terminu ważności. Ekspertka przypomina również, że produkty spożywcze należy przechowywać zgodnie ze wskazaniami na etykiecie. Mięso powinno być trzymane w lodówce, w temperaturze około plus 2 stopni Celsjusza. Warzywa i owoce wymagają nieco wyższych temperatur, od plus 9 do plus 10 stopni Celsjusza. Jak bezpiecznie przygotować świąteczne dania? GIS przypomina również o wadze odpowiedniego przygotowywania żywności w celu uniknięcia zbędnych zatruć i nieprzyjemnych sensacji. Podstawowe zasady można zamknąć w 5 punktach. Pierwsze, utrzymuj czystość, myj ręce, myj kuchenne narzędzia i powierzchnie mające kontakt z żywnością. Drugie, oddzielaj żywność surową od ugotowanej, do przygotowania surowej żywności używaj innych narzędzi niż do obróbki tej już ugotowanej. Dbaj zwłaszcza o unikanie kontaktu surowego mięsa, owoców morza czy drobiu z gotowymi produktami. Trzecią, gotuj dokładnie, czy dopiero gotujesz, czy odgrzewasz, to i tak jedzenie musi być gorące i gotować się odpowiednio długo.
Czwarte, utrzymuj żywność w odpowiedniej temperaturze, jeżeli coś czeka na podanie, niech będzie gorące, a resztki czy potrawy na później najlepiej szybko wstawić do lodówki. Piąte, dbaj o wodę i myj owoce i warzywa, zadbaj o czystą wodę do gotowania, myj warzywa i owoce, a także nie spożywaj jedzenia po upływie daty ważności. Nie dotyczy produktów oznaczonych najlepiej spożyć przed, czyli z minimalnym sugerowanym okresem ważności, które można spożyć bezpiecznie po upływie, o ile się nie zepsuły. Marek z Luwłas, KS Meteo Business.